Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym foodbooku na moim kanale. I uwaga, będzie to już 12 foodbook, także mega się cieszę, że cały czas dodaję je regularnie. I jeszcze bardziej się cieszę, że tak miło się one przyjęły, że jest tyle super komentarzy, tyle nowych subskrypcji. No ale dobra, nie będę przedłużać, przechodzę już do śniadania. Będzie dzisiaj sałatka, bardzo prosta sałatka z rukolą, z fetą, albo raczej <laughs> takim serem typu feta półtłustym. Do tego będą podprażone migdały i karmelizowana gruszka. Gruszkę będziemy karmelizować na maśle z dodatkiem erytrytolu. Zaczniemy sobie od uprażenia na suchej patelni migdałów oraz od skarmelizowania gruszki. Gruszka jest już gotowa, obtoczona w erytrytolu. Na jednej patelni roztapiam sobie masło. Drugą patelnię sobie rozgrzewam i będę na takiej suchej patelni podprażać płatki migdałów. Gruszka jest już skarmelizowana, ja najbardziej właśnie lubię taki stopień skarmelizowania. Jeśli lubicie troszkę bardziej, to oczywiście po prostu potrzymajcie ją dłużej na patelni. Także w tym momencie jedynie zostało nam pokroić fetę i wymieszać wszystkie składniki. Tak wygląda śniadanko. Jest to sałatka słodko-słona z karmelizowaną gruszką, podprażonymi migdałami, do tego rukola i ser typu feta półtłusty. Jeśli lubicie połączenia słodko-słone, to jestem na 100% przekonana, że bardzo Wam zasmakuje. Dzisiaj na drugie śniadanie będą jabłka z cynamonem w cieście. Chciałam powiedzieć, że to będzie taka ala szarlotka, ale w sumie szarlotka ma całkiem inne ciasto, ale podamy to właśnie na ciepło, tak jak szarlotkę z lodami i to będą właśnie lody Big Milk. Ja sobie go wyciągnęłam, bo jak zanim ja bym się tu nagadała, to on by mi się pewnie cały roztopił. Pamiętajcie, że nie chodzi o to, żeby całkowicie rezygnować, wyrzucić wszystkie produkty rekreacyjne z diety, bo to nie o to chodzi i zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak zdrowie fizyczne.
A taki jeden Big Milk ma tylko 75 kalorii, więc jeżeli ja do mojego takiego jednego deserka jabłka w cieście zużyję połowę takiego Big Milka, do takiej ala <laughs> szarlotki powiedzmy, no to jest zaledwie ponad 30 kalorii i to jest tak malutko. No i ogólnie to będzie ciasto z mąki orkiszowej, z jajkami, z erytrytolem i ja do tego jeszcze dodaję skyr, z tego względu, że właśnie robiłam dwie wersje. Robiłam pierwszą ze skyrem, drugą zrobiłam bez skyru, a zamiast tego dałam troszeczkę mleka i Łukasz miał <laughs> zdecydować, która wersja jest lepsza i stwierdził jednogłośnie, że ta z jogurtem, bo to ciasto jest takie mega, mega mokre, więc pokażę Wam właśnie sposób z tym jogurtem. I później będziemy piec około 30 minut, grzanie góra-dół, tak około 190, 200 stopniach, no ale ja mam mega słaby piekarnik, więc może dlatego u mnie to jest aż 200 stopni. Tak wyglądają nasze jabłka z cynamonem w cieście. Także teraz została najlepsza część, czyli dodanie właśnie lodów. No i to Wam najbardziej polecam zjeść od razu, kiedy zrobicie, bo tutaj właśnie największą robotę robią te jabłka gorące, świeżo zapieczone, które zaraz będą z lodami. Tak wygląda drugie śniadanie, czyli jabłka z cynamonem zapiekane w cieście, do tego lody śmietankowe. Dzisiaj na obiad będzie burrito, takie bardzo szybkie i bardzo proste danie. Będzie ono z mięskiem mielonym, u nas jest to mięso mielone z piersi indyka. Do tego oczywiście cebulka, czosnek, czerwona fasola, kukurydza, oczywiście passata, tradycyjnie używamy takiej, tortilla pszenna właśnie z Lidla. Jeśli chcecie, to oczywiście zachęcam do zrobienia samemu takiej tortilli, na pewno jest zdrowiej. Ja zawsze jednak wybieram tą, ewentualnie pełnoziarnistą. No i jeszcze do tego będzie starta mozzarella. Zaczniemy sobie od przyprawienia naszego umytego mięsa. U mnie, jeśli chodzi o przyprawy, to jest przyprawa do mięsa, taka mieszanka z Lidla i papryka słodka. Kroimy sobie cebulę i przeciskamy czosnek przez praskę.
Cebulka jest już posiekana, czosnek przeciśnięty przez praskę, także teraz będziemy sobie wszystko razem smażyć. Na patelni rozgrzewamy sobie oliwę. Ogólnie tak jeszcze tego chciałam powiedzieć, że polecam zrobić od razu sobie porcję z całego mięsa i mieć nawet na 2 albo na 3 dni, ponieważ właśnie ja ostatnio robiłam już to burrito i jedliśmy następnego dnia i <laughs> jednogłośnie stwierdziliśmy, że jak te wszystkie smaki przejdą, to właśnie następnego dnia ten cały środek burrito jest jeszcze lepszy. No i wielka oszczędność czasu. Na rozgrzanej oliwie najpierw podsmażamy sobie cebulkę. Gdy nasza cebulka lekko się zeszkli, to dodamy czosnek. Wszystko razem podsmażymy też przez chwileczkę i później na końcu dodamy mięso i również podsmażymy. Mięsko już jest prawie gotowe, także teraz dodajemy kukurydzę i fasolę. Całość zalewamy passatą pomidorową. No i oczywiście najważniejsza część, czyli przyprawienie tego. U mnie to będzie sól, pieprz, papryka słodka, bazylia i jeszcze dodam troszeczkę takich papryczek piri piri, ale tylko tak bardzo, bardzo delikatnie. Całość teraz wymieszaliśmy i zostawiamy tak na około 5 do 10 minut, żeby wszystko ładnie się ze sobą przegryzło. Ten farsz do burrito już jest gotowy, ja go właśnie tak podsmażałam mniej więcej 10 minut i także odkładam go sobie teraz na bok. Tutaj na znacznie mniejszym ogniu będę rozgrzewać sobie drugą patelnię, a to z tego względu, żeby pokazać Wam właśnie mój patent na opieczenie tortilli bez takiego opiekacza elektrycznego. A w tym czasie, kiedy patelnia będzie się rozgrzewać, to nałożymy sobie farsz do tortilli. Całość sypiemy startym serem, u mnie jest to mozzarella. No, coś tutaj delikatnie się tylko pobrudziło. Także teraz taką tortillę dajemy sobie na naszą rozgrzaną, suchą patelnię i zaczynamy opiekać od tej strony, z której miałoby się to rozwalić, czyli tak, w ten sposób. No i tutaj sprzedam Wam jeszcze jeden patent. Przy jedzeniu, aby Wasza tortilka się nie rozwaliła na dole, zawsze można wspomóc się folią aluminiową.
Ja sobie szybko zrobiłam drugie, właśnie już tego nie nagrywałam, żeby mi ten pierwszy nie ostygł za bardzo, zanim zacznę jeść. No i tak właśnie wygląda burrito. Bardzo też fajnie, że farsz można zrobić na 2 lub nawet więcej dni i dalej on będzie bardzo smaczny. No i też coś innego, bo wiadomo, że każdy z nas zna tortillę z kurczakiem, z warzywami i sosem, bo to jest taki typowy klasyk, a tutaj mamy coś znacznie innego, także zachęcam do spróbowania, może akurat trafi to w Wasze gusta smakowe. I patrzcie jeszcze ogólnie, jak ta tortilla super się przypiekła, mimo że nie mam opiekacza elektrycznego, to właśnie taki sposób typowej grażyny patelnią też się mega sprawdza. Dzisiaj na kolację będzie makaron w zielonym pesto z pomidorkami koktajlowymi, z serem grana padano. Do tego ja sobie dodam jeszcze roszponkę, co by tych warzyw było po prostu więcej. I tak samo posiekam sobie natkę pietruszki, żeby po prostu było <laughs> bardziej zielono. I tutaj ja używam zawsze tego pesto, ono jest do kupienia w Lidlu i naprawdę nie trzeba robić pesto i się męczyć, jeżeli się nie chce, bo te mają naprawdę bardzo dobry skład i jak najbardziej można używać właśnie tych kupnych. To jest naprawdę bardzo szybki makaron, bo wystarczy tyle, co go ugotować, a później wymieszać ze wszystkimi pozostałymi składnikami. Ja tutaj nie dodaję jakiegoś typowego źródła białka, bo u mnie w tym dniu już była odpowiednia ilość, także nie muszę, poza tym nie mam ochoty, ale na przykład jeśli Wy chcecie, to do takiego makaronu polecam najzwyklejszego fileta z kurczaka, ewentualnie wędzonego. Kolacja gotowa, bardzo szybki makaron z zielonym pesto, pomidorkami. U mnie jeszcze troszeczkę roszponki, troszeczkę natki pietruszki i do tego ser grana padano i troszeczkę słonecznika. Bardzo szybka opcja, jeśli ktoś nie ma czasu i chce mega szybki posiłek, a na przykład jak chcecie tutaj jeszcze dodać jakieś typowe źródło białka, chcecie, żeby ten makaron dalej był taki mega szybki, no to na przykład można dodać wędzonego fileta z kurczaka. No i to by było na tyle w dzisiejszym foodbooku. Mam nadzieję, że z tego foodbooka jakiś przepis również Wam przypadnie do gustu. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za taki miły odbiór tych filmików. Naprawdę jest mi turbo miło. No i ja się z Wami żegnam. Także do zobaczenia w kolejnym foodbooku za tydzień o godzinie 12.